Oto rodzinka misiów, która nie bierze 500+. To jest Maciej, głowa rodziny, mężczyzna, który jest zaradny i dba o rodzinę, który wybudował dom, posadził drzewo i spłodził syna. I w życiu nie wziął od państwa ani złotówki. Wszystko to, co ma, zarobił sam. To jest żona Macieja, która jest zaradną, pracowitą kobietą, która pracuje i jest dobra dla męża, a mąż szanuje i toleruje wszystko, co żona mówi, co mąż się zgadza ze wszystkim, ze wszystkimi europejskimi prawami, które dyktuje świat. Mąż nie ma nic za złe żonie, czyli Maciej nie ma nic za złe, który jest tolerancyjny do wszystkich i do całej swojej rodziny. A to jest potomek Macieja i Elzy, który będzie szedł w świat, będzie szedł w świat, będzie tolerancyjny i myślący, wiedzący wszystko, jak rządzić światem i krajem. Na wszystkie europejskie sprawy. I oczywiście aniołek, który czuwa nad tą rodziną, zawsze jest i będzie. Będzie. Czy się jest wierzącym, czy praktykującym, to aniołek zawsze będzie obecny. Jest zawsze obecny aniołek przy takiej rodzinie, bo rodzina jest rodziną. Rodzina jest całym szczęściem, która nie musi brać od państwa. Sam Maciej potrafi zarobić piękną pracą, swoją twórczością i umiejętnością. Wie, że nie wolno brać, bo państwo niczego nie posiada. Bo państwo to ludzie, a nie pieniądze. Państwo to ludzie muszą pracować i dawać państwu, a nie państwo ludziom. Powiedziała to Thatcher, była premier Wielkiej Brytanii, że państwo nic nie posiada. Wszystko to, co ma, to ludzie, obywatele.
I Maciej jest tolerancyjny i pracuje europejski, światowy polski, światowy europejski, który tworzy całość rodziny świata i jest tolerancyjny do wszystkich, do tych, którzy chcą być tolerancyjni. Potomek idzie w świat, uczy się, by później wypłynąć i tworzyć wielki świat. Tak będzie dumny ze swoich rodziców, którzy robią tak, jak robią, a nie biorą od państwa. Bo nie wolno tworzyć czegoś z kogoś. Trzeba tworzyć tylko z siebie. Bo trzeba dawać i być szczęśliwy. I tworzyć, trenować, uczyć się, trenować, by wyrosnąć na wspaniałego, młodego człowieka. Żona jest wszystkie swoje. Mąż nie ma nic, mąż Maciej nie ma nic do żony. Żona jest, zna wszystkie, wie, nie jest wcale, jest pracowitą, pracuje, zajmuje się domem, jest szczęśliwa. I ze wszystkimi. Maciej jest tolerancyjny ze wszystkimi z żony, rzeczami, feministycznymi sprawami. Nie ma nic do tego, bo wie, że kobieta też ma swoje prawa. Mąż Maciej wie, że kobieta ma też swoje prawa i jest tolerancyjny do tego i do wszystkiego. Masz mój i aniołek, który czuwa nad tą rodziną. I całość tak sobie żyją, tworzą i trenują. Oto pewna historia rodziny polsko-europejskiej, która taka powinna być. Polsko-europejska rodzina. Oto pewna historia rodziny, która nie bierze od państwa ani złotówki, tylko pracuje i daje państwu. Oto taka była historia. Narrator Maciej. Narrator Strong Runner. Pasjon.
I oczywiście najważniejsze, mąż Maciej pomaga we wszystkich sprawach żonie Elzie. Elza może liczyć na Macieja. Maciej pomaga we wszystkim żonie w sprawach domowych, sprzątaniu, gotowaniu i w zakupach. Bo tak powinien postępować mężczyzna. Pomaga swojej kobiecie. Elza jest dumna z męża, że mąż pomaga i go kocha bardzo. Za wszystko. Za piękne rzeczy. Za wszystko kocha. Całościowo. Kocha w ogóle. Cała rodzina jest kochana i wspaniała. Taka powinna być europejska, polsko-europejska rodzina, który mąż pomaga we wszystkim żonie i żona mężowi. I mąż jest tolerancyjny do wszystkich spraw.